Siemaneczko, drodzy ludziska, z tej strony wasza strategika, to jest, no cóż, kolejny odcinek serii Medieval dwa Total War, albo jak to woli, jak to woli, Medieval.
We have met there, brother.
Medieval.
Ready to trade.
Tak, tak, dobra, super. Okej. Mm, z tego co pamiętacie, ostatnio yy, była bitwa o... Broniliśmy, to jest drewnianego zamku yy, Cagliari na Sardynii, co nie? Właśnie, Sardynia, dobrze pamiętałem. Super. Mm, co? Zostaliśmy wpakowani w dziwny...
Heresy cannot hide.
Sam się wpakowałem w sojusz z państwem, które uczyniło zerwanie porozumienia z y, księżycowym kalifatem, coś takiego. Tak, ogółem z tym tutaj kalifatem. Mm,
Salutations, honored lord.
to tylko przyspieszyło po prostu nasze przygotowania do wojny. Do nieuniknionej wojny niestety, ale no cóż. Spacja, żeby szybciej było, co nie? U, inkwizytorowi się nie udało pozbyć heretyka. Co za szkoda, uhoho. Na brak kasy nie narzekamy. trzydzieści dziewięć tysięcy w skarbcu na chwilę obecną. Wow. Połowę Hiszpanii mamy. Teraz będziemy próbowali się zjednoczyć. No, nie tak całkowicie zaraz, ale wiecie, no trzeba się przygotować. Trzeba przygotować odpowiednie wojska do ataku. To raz. Mm, dwa. Chciałbym jeszcze wam powiedzieć, bo z tego co pamiętacie, o, mówiłem wam, że planuję zrobić nową serię. Tylko pytanie, kiedy będzie ta nowa seria? Tutaj przychodzę wam z pomocą, od razu wam powiem. Wtedy, kiedy chociaż jedna z aktualnych serii zostanie zakończona. Wtedy się pojawi nowa. Tam, taram! Super. Więc teraz musicie czekać, aż któraś z serii się skończy, żeby zobaczyć nową. No właśnie. To, co chciałem wam powiedzieć. No i chyba to wszystko, tak? To wszystko. No, Królestwo Leona, takie wielkie, potężne na start było, a to jednak skończyło nijak. Hi, hi, hi. Hi, hi, hi. No. Jakie księstwo kijewskie? Kijewskie? No. Imperium Khwarezm, co jakoś tak oni się tam zą. Rebelianci, dobra, co tu mamy? Okej, konstrukcja skończona. Deklaracja wojny. Yy, Święte Imperium Rzymskie. Kardynał umiera. Wenec-, Wenecki.
Mm, zarabiamy. Czekaj, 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 czekaj. Papież <laughs> nasz lubi tylko na plus trzy. Słabo. Tutaj mamy relacje dobre, a z nimi mamy perfekcyjne. No, kiepsko byłoby popsuć sobie. Z Świętym Imperium Rzymskim. Więc potwierdźmy to i sojusz w... no... trzaskach, coś takiego. Bardzo złe stosunki z papieżem. Hmm. Plus dwa <laughs> tylko. Ale co, stanęliśmy tylko po, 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 po stronie naszych, no. Czego chcecie? A właśnie, ja miałem tutaj wojska jako tako sobie przygotować.
Your orders? Yes, my lord.
I spróbujmy przekupić miasto Granada.
Dropping anchor until Noble Lord.
Jest tylko dowódca i dwóch. W ogóle ty jesteś, wow, mega lojalny, więc wątpię, że to się udało.
There is something you wish to speak of?
Yy, nie uda mi się was przekupić. Nie, nie uda mi się was przekupić.
Our discussions come to a close.
Naturally, my lord.
Wow, słaby ten garnizon.
Your orders.
Pytanie, czy toczymy bitwę, czy idziemy na miasto?
Inshallah, the peace between us shall prevail.
Your orders, noble one. Your orders, noble one.
W ogóle, czekajcie, czy, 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 czekaj.
Aida, noble ruler, but I am not a dignitary.
Dużo kawalerii to też nie zbyt dobry pomysł.
Inshallah, the peace between us.
Your orders, noble one.
Nie bójmy się tego powiedzieć.
Your orders, noble one. Your orders, noble one.
Orders. Move out! Bringing our troops together.
Czy teraz wyjść na nich? Opłaca nam się to w ogóle? Ile mamy kawalerii?
Your orders, your orders, noble one.
Raz, dwa, trzy, plus dowódca. Hmm.
Your orders, noble one.
Onward. Virgin Army.
Dobra, reszta pójdzie sobie tu.
Your orders, noble one. Your orders, noble one.
Jeszcze bym poczekał, chociażbym sobie tutaj stanął.
Of course, my
Hmm. Kasę mamy, więc możemy sobie to zwerbować, to mi nie przeszkadza. Im więcej wojska, tym lepiej.
Yes.
O, wybaczcie, S M S akurat dostałem, no.
Combining the fleets.
Hmm, ciekawe. Dobra, mniejsza o większość. Mm, tu przerzućmy sobie...
Yes. Orders. Move out!
Wszystkie nawet mogę przerzucić. Uuu, y, y, y. Obniżmy podatki. Mm. Port. Postawiam może kościół, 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 bo papież tak... Powiedzmy...
Z chęcią by nas się pozbył, gdybym miał tylko taką możliwość. Kościół. Kościół. Wszędzie kościoły, tylko żeby papieża udobruchać.
God bless, noble lord.
<laughs> Co nie? Dobra, więc tak. Yy, tu jakieś szkolenia, coś takiego. Hmm.
Orders.
A, dobra, co ja chcę połączyć? Nie. No, dobra. Dobra, to wychodzimy tak.
Your orders, noble one.
Bierzemy.
Yes. Your Majesty.
Bierzemy te oddziały.
Orders.
Konnica w ogóle jest slow.
Orders.
Your orders, noble one.
Szkoda. Mm, strzelców.
Orders.
Uuu, hu, hu.
Orders.
Your orders, noble one.
Konnicy w ogóle nie mam. Chciałbym zauważyć.
Yes.
Your orders, noble one.
Strzelców to tylko łuki, więc dobra, zróbmy to tak.
Orders. Orders.
Tak, tak.
Yes.
Może zamiast tych.
Majesty.
O, super.
Onward.
Your orders, noble one.
Dobra, to tak, tak.
Make camp, men. We rest here.
Um,
Orders. My lord. We march no further today, lord.
muszę się jakoś tak, wiecie, delikatnie przegrupować.
Yes. Your Majesty. Onward. Orders. My lord.
Dobra. Mm. Oddział kawalerii. Super, dobra. I zobaczmy, co się stanie. Co się stanie.
The enemy lays siege, my lord, but God is with us.
Nie no, znowu Sycylijczycy. <laughs> Co to jest denerwujące? Ludzie, zróbcie coś. W ogóle też miałem w tej turze zobaczyć, czy... Mm, czy, czy, czy... Kalifat księżycowy mm, ma jakieś sojusze albo coś w tym stylu. A czekajcie. Yy, też chciałem wam wspomnieć, że ten odcinek będzie krótki, to będą tylko przygotowania. W tym odcinku nie planuję prowadzić żadnej wojny czy coś w tym stylu. Moorish. W ogóle taka ciekawostka. Teraz sobie tak spojrzałem i chciałem zobaczyć, co oznacza ten Moorish Kalifat.
Noble one, we have something for you.
I okazuje się, że to jest kalifat maurytański. Mauretania. Moorish Mauretania. Ja to jestem geniusz, co nie?
Oh well. Peace and farewell.
Zamiast sobie sprawdzić przed odcinkiem, że nie wyjść na idiotę. Na cóż.
Więc kalifacie maurytański, yy, wybacz. Chciałbym z tobą podpisać sojusz, bo dobrze się dogadujemy. Lecz nie mogę, ponieważ papież mnie zabije, ekskomunikuje, jeśli przestanie mnie lubić. Więc wybacz mi, przyjacielu, ale przygotuj się, że za niedługo czeka nas wojna. Wojna pomiędzy naszymi pięknymi, potężnymi państwami. Królestwami. Akurat u ciebie kalifat, u mnie królestwo, więc no, no, no. Oczywiście będę dobrze dbał o twoich poddanych, nie bój się. No. Kalifat księżycowy, da. <laughs> Dobry jestem. Super, kolejny generał, przyda się. Okej, umarł, umarł. Omne datum optimum. Nie wiem, o co chodziło. Uuu, Francja się wybiła z finansami, a tak to nadal Bizancjum, O P. Eee, o, tutaj dostałeś, okej. Super.
Talk is cheap.
Co tu mamy? Mm, mo-, mógłbym wyjść na nich.
Come face me.
Żaden problem. Problem. O, francuski kardynał. Okej. Prowadzą teraz wojnę. Okej. Hmm. Myślicie o tym samym co ja? Hmm? Tylko gdzie jest mój dyplomata?
Yes, my
Leć tutaj do Sycyli-, e, Sycylijczyków.
Yes, Lord. Requesting an audience.
To jest papież.
But, my lord, I cannot go there. But, my lord, I cannot go there.
Dobra.
Yes, Lord. Requesting an audience.
Your orders, noble one.
Powiedz mi, czy gdybym wyszedł...
Yes! We will engage them honorably, my lord.
Hmm. Wróci do osady. To sobie mogę pomiędzy odcinkami rozegrać.
Your orders?
Plotting course now, my lord. We shall continue tomorrow, my lord.
Your orders, noble one.
As much as you may wish it, I am not.
Ło, czeka nas niezła batalia.
Your Majesty.
Your orders, noble one.
Cztery oddziały kawalerii plus generał.
I serve another master.
No, powinniśmy dać radę, więc tu jest armia przygotowana do ataku.
You must deal with him. Orders.
Tutaj ta armia miała się złączyć.
Move out! Your Majesty.
I dostaniecie...
Orders.
Your Majesty. Your Majesty.
Mm. O.
Orders. Mining for... Yes. Ma orders.
Wy będziecie bronić Salamanki.
Move out.
Your orders, noble one.
Wy podchodzicie.
Of course, my lord. Yes.
Podchodzicie i będziecie gotowi do ataku. Więc następny odcinek, drodzy widzowie, zaczniemy od czego?
Yes, my lord.
A
Merging with fleet.
powiem wam, że o do, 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 do.
Confusing me with a diplomat, sir.
Ej, czy ja żebym, czyżbym mi zablokował drogę?
Serve another master. Must deal with him.
Yes. Your orders?
A, ta flota papieska blokuje.
Yes.
<laughs> Dobra, jak papież się tutaj, no, przedstawi, to zaparkujemy na jego miejscu, co nie?
We are not contesting these waters with you.
No. Finanse nie jest źle, mogło być gorzej. Przed zakończeniem odcinka tylko szybko tutaj sobie postawimy coś um, do zadowolenia i doświadczenie werbowane, werbowanych wojsk przydałoby się. Drill Square. Czekaj. Mm, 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 mm. Oszczepnicy mnie nie interesują. Ci mnie interesują. I łucznicy, ale oni będą już z jakimś poziomem, tak? Porty... Porty to bo to jest handel. Dalej. Mm. Bakehouse? No, postawmy Bakehouse'a. Przemień w miasto. Nie, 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 nie. Tu wszystko jest, jest, jest. Okej. Publiczną tą e, szubienicę. Hmm. Nie. Nie, nie. Dobra. No to ja się z wami żegnam. Samemu pozwolę sobie bitwę rozegrać. Znowu o Cagliari, bo to jest bez sensu. Żeście wy to widzieli. Jak ci Sycylijczycy nieudacznicy będą próbowali coś tutaj zdziałać, ale widzę, że mają nowy oddział. Beduinów. Piechotę beduińską. Ciekawe. cztery dwa. A mój oddział piechoty milicja łucznicza dwa dwa. Hmm.
Yes?
Y, nie zobaczę twojej gwardii czy czegoś. Co ty tam posiadasz? Chyba nie. Dobra. No to ja się z wami żegnam. Nie zapomnijcie o lajkach, subskrypcjach, komentarzach. Hej, cześć i czołem, narka.